Wszystko się zmienia i dzisiaj właśnie na ten temat chcę z wami porozmawiać. Będą duże zmiany, jeżeli chodzi o kanał. Już była ankieta w zakładce społeczności, więc będziemy sobie tutaj o tym rozmawiać. To znaczy, o co chodzi? Mianowicie chciałbym przekształcić jakby ten kanał w kanał, który może wam się kojarzyć, taki, wiecie, dla starszych i dla młodszych. Chciałbym, żeby tu były ogrywane gierki dla starszych i dla młodszych. Od razu mówię, że wiecie, no to nie będzie tak, że będę... Jeżeli znajdę czas, to oczywiście będę tutaj nagrywał tyle, ile mogę. Natomiast bardziej od razu wam mówię, że ten kanał traktuję sobie tak bardziej jako taki, wiecie, pasjonata nagrywania. Nie zależy mi na tym tutaj, żeby wymaksować ten kanał, żeby znowu był popularny, żeby znowu, wiecie, żeby znowu miał setki milionów wyświetleń, w cudzysłowie oczywiście, nie dosłownie. To będzie taki kanał właśnie dla mnie, tak, czy też dla was. Kanał, który będzie kanałem takim pasjonackim, można powiedzieć. I słuchajcie, dlatego też, wiecie, ja jestem jakby wrzucany w taką zakładkę, a nie chciałbym być wrzucany w taką zakładkę, że ja jestem tylko jakby prowadzę kanał tylko dla dzieci i tak dalej. No ja już jestem starszy, oczywiście gram z moim synkiem, czy z moimi dziećmi, czy tam oglądam jakieś seriale animowane i tak dalej. Natomiast no, żebym cały czas jakby coverował, cały czas był w tym temacie, no to już nie jest ten moment. To 10 lat temu jeszcze było ok. Teraz już jest troszkę inaczej. No i przez to jakby nie było, chciałbym jakby pozmieniać, więc na tym kanale tutaj będą również gry dla starszych. Będą też różne inne tematy. Zastanawiam się, czy czasem nie użyć zakładki społeczności do newsów z gier, jakichś fajnych newsów, które sobie wymyślę, żeby robić też newsy w postaci shortów. Tylko od razu wam nie mówię, żebyście się nie martwili. Jeżeli miałbym robić tak bardzo dużo tych newsów shortowych i na społeczności, to przede wszystkim shortowych, no to wtedy nie będziecie się musieli martwić o tak zwany spam, czy coś takiego, że będziecie mieli walla na YouTubie zawalonego tymi wszystkimi informacjami, ponieważ tak naprawdę to będzie ukrywane, tak? Czyli te shortsy tylko dla... Można ograniczyć widoczność shortów, żeby nie pokazywały się one na feedzie subskrybentów. Nie dostajecie wtedy powiadomień, więc myślę, że to będzie coś spoko, nie będziecie mieli spamu zawalonego feeda YouTube'a tymi moimi filmami, a od czasu do czasu myślę, że takie newsy byłyby całkiem w porządku. Więc tutaj jest akurat w ten sposób myślę. Na społeczności też by były newsy w postaci jakiegoś zdjęcia plus tekstu lub ewentualnie samego tekstu. Na społeczności to nie jest taki duży problem, ponieważ ona nie zajmuje dużo obszaru waszego telefonu, tabletu czy komputera, nie ma tak dużo informacji na ten temat, tak, więc tutaj akurat można sobie robić dużo właśnie takich rzeczy. Słuchajcie, no i co? Tematyka się zmieni, jak pewnie już zauważyliście na miniaturkach oraz na, <clears throat> przepraszam, w prawym górnym rogu, prawdopodobnie już widzicie, <clears throat> mamy tutaj już, skoro, wiecie, jestem utożsamiany jakby z grami dla dzieci i skoro jakby nie było, w pewien sposób, wiecie, ludzie mnie w ten sposób znają, no to pomyślałem, że jeżeli tworzę kanał dla każdej kategorii wiekowej, no to warto by było zaznaczać, że dany film jest od tego wieku, więc będziecie mieli na filmie w prawym górnym rogu informację, że ten film jest przeznaczony <clears throat> od jakiej kategorii, od jakiej grupy wiekowej można go oglądać, więc w przypadku Angry Birdsów to jest, łopanie, co tu się dzieje? W przypadku Angry Birdsów jest to 3 lata, natomiast na miniaturkach też będzie taka informacja. Zacząłem te rzeczy wrzucać, informować o tym na każdym kanale, już na BrotLive jest nawet coś takiego. Więc myślę, że jest to całkiem zacna opcja i to pomoże jakby rozpoznać i też być może część z was dzięki temu będzie oglądać albo pomijać jakieś filmy, albo wasi rodzice, jeżeli ktoś tutaj jest młodszy. Więc tutaj akurat myślę, że całkiem spoko jest to pomysł. Mogę też zaznaczać na filmie, że ten film jest od 3 lat i tak dalej, więc i tak będę rozmawiał pewnie o grze, jakichś ważnych tematach. I słuchajcie, o patrzcie, mamy tutaj nowe klasy, tylko pytanie, czy jest sens. No i słuchajcie, swoją drogą <clears throat> będzie to cykl taki, no, pogadankowy również. Ja lubię sobie rozmawiać, będziemy grali w różnego rodzaju gry, możecie proponować, co byście tam chcieli, żebym sobie sprawdził, ograł i tak dalej. Te świnki są mają odporność na negatywne efekty. Czy to ma sens? No będziemy się leczyć. <coughs> Przepraszam, bo jeszcze jestem trochę chory. Więc tak to wygląda. Słuchajcie, ja w ogóle też przygotowałem wam, na czym bym się wzorował, czy na co bym się opierał. To znaczy tak, moi drodzy. No, Serge the Playera kojarzycie, jest to znany zagrajmer w klasycznym stylu i właśnie w takim bym chciał robić te filmy. Natomiast jeszcze mi dajcie znać, też zrobię sondę, czy byście chcieli mieć właśnie tego tościka, żeby był na kanale, tak, na filmach, czy po prostu bez, to już dajcie znać. Myślę, że w tych grach, gdzie kategoria wiekowa jest mniejsza, to może być ten sucharek, a tym bez sucharku. No to już do was kieruję to, zrobimy też ankietę, ale i tak finalnie ja podejmę decyzję. Nie chcę mieć kamerki na filmach, bo tak jak mówię, robię to w starym, oldschoolowym stylu klasycznym. Więc chciałbym się wzorować na Serge'u, ponieważ no, ja kiedyś w ten sposób też nagrywałem, chcę do tego wrócić. No przede wszystkim, słuchajcie, miniaturki będą też podobnie robione. To znaczy, wiecie, ja nie mam dużo czasu, a chciałbym ten czas jak najwięcej oszczędzić, żebym koncentrował się tylko na przekazywaniu wam treści w postaci filmu. Więc nie będzie tu wymyślnych tytułów, nie będzie wymyślnych miniaturek, będą raczej w tym stylu te miniaturki, no bo po prostu nie mam na to czasu. Niestety, niestety to zajmuje tak naprawdę nagranie filmu to jest pikuś, ale wymyślenie odpowiedniego tytułu, dorobienie opisu, wrzucenie tego filmu, zrobienie miniaturki to jest najgorsza rzecz w tym wszystkim, więc no tutaj akurat jest taki minus. Kolejnym kanałem, którym bardzo lubię i też jest w takim oldschoolowym stylu, jest Zack Scott's Games, który jako pierwszy bardzo rozpopularyzował, taka ciekawostka, Angry Birds Epic. Chyba jego największy film ma z Angry Birds Epic był jeden z większych wyświetleń. No na pewno Plantsy też, ale było to Angry Birds Epic też miał dużo wyświetleń. Jest, zobaczcie. Więc to taka ciekawostka. On też robi to w starym stylu, tylko że słuchajcie, no on robi wymyślne miniaturki, tak? Zmienia co chwilę. Może nie są jakieś wymyślne, ale zmienia po prostu grafikę na nich. Ja na to po prostu nie mam czasu. Ewentualnie może kiedyś, jeżeli wiecie, jeżeli udałoby się jakąś większą pieniądze pozyskać z tego kanału, na przykład taki Serge robi 4 miliony wyświetleń, więc on mógłby sobie wynająć jakiegoś grafika, tak, który by mu trzaskał, albo nawet zatrudnić osobę, która by mu większość rzeczy robiła. No i tutaj chcę wam pokazać właśnie ten nowy styl miniaturek. Po pierwsze, narzekaliście, że miniaturki moje były w jednym tym, jedna ino twarz. No słuchajcie, po prostu nie miałem, tak jak mówię, ja nienawidzę, nie lubię robić miniaturek, robię to wszystko w taki sposób, no bo żeby nie komplikować. No tutaj zacząłem, bo mówiliście, że wam się to nie podoba, no to zacząłem zmieniać i widzicie, jest moja twarz, każdy ma inny jakby wyraz twarzy, więc to będę raczej uskuteczniał. Na miniaturce widzicie jest 12, czyli od tego grupy wiekowej ten film jest skierowany do tej grupy wiekowej. Na filmie, jak zauważycie też, o tu w tym momencie też będzie 12, więc też zrobiłem sondę i większość z was jest również za tym, że Skibidi Toilet jest od 12 lat.
Dzień dobry, cześć, witajcie.
Czytałem, wyjaśniałem, dlaczego tak jest. Jak wejdziecie sobie na PEGI Info, to rzeczywiście grupa, kategoria wiekowa 12 lat idealnie pasuje do Skibidi Toilet.
Więc jak widzicie, zacząłem też robić sobie tutaj wpisy, zaczynam to uskuteczniać, jeżeli będę miał czas, to sobie będę od czasu do czasu dodawał. Szkoda, że YouTube nie ma takiej opcji, że na przykład edytor czy coś, gdzie bym mógł komuś dać uprawnienia i on by pisał tutaj, robił jakieś wpisy, które słuchajcie, byłyby, wiecie, skierowane do ludzi, zamiast mnie na przykład ktoś inny by te wpisy robił, to by było bardzo fajne. Natomiast no też trudno zaufać osobie, prawda, no bo mogłaby <laughs> robić potem złe rzeczy, żeby mnie zbanować, nie? No takie jest ryzyko, no kwestia zaufania jest jednak ważna. No ale tak jak mówię, taka jest moja koncepcja, bo jak wejdziecie sobie na mój kanał BrotTV, zmieniłem też miniaturkę, która, kanał, słuchajcie, baner kanału w takim starszym stylu, no nie mam napisu, chyba że jakoś to zmienię może w programie graficznym, ale może tu zrobię BrotTV, po prostu jakoś to usunę, no nie wiem, zobaczymy. No, to jest stary baner, który zrobił mi, Jezu, już nie pamiętam, jakiś grafik już dawno, dawno, 10 lat temu czy 9. I to był kanał, baner na kanał Brot Plus, ale myślę, że to idealnie teraz pasuje jakby wiecie, mamy tu Counter Strike'a, jakieś inne gierki, więc chyba idealnie to będzie pasować do tego kanału. Zdecydowałem się też ukryć film w odpowiedzią na ten film, który był krytyką mojej osoby, chociaż to nie do końca jest krytyka mojej osoby. No, to znaczy autor z tego, co się tłumaczył, no to powiedział, że to nie miała być jakoś mega krytyka mnie, tylko jakby tego ogólna krytyka tego, że ktoś tworzy treści AI, tylko że no mi się bardzo dostało i uważam, że to było bardzo niesprawiedliwe, no bo ja nic złego nie robię tak naprawdę, nie? No jak ktoś nie chce treści AI oglądać, to nie będzie. Zresztą jeżeli sobie zobaczycie wszystkie kanały, większość kanałów, 80% kanałów newsowych z różnych kategorii, czy to polityki, czy rozrywki i tak dalej, o gwiazdach i tak dalej, serialu, to z tego co widać to są AI robione filmy, więc no to jest taki, tak będzie i tyle. No może mam słabe treści czy coś według kogoś, no ale to żeby mnie jakby mówić, że jestem jakby mam negatywny wpływ na ludzi i tak dalej, na dzieci przede wszystkim, to było bardzo złe i uważam, że ten film jest totalnie, no w większości niesłuszny, tak, ta krytyka. No ale każdy ma prawo, to znaczy tak, jeżeli to by była rzeczywiście krytyka, ale ja zostałem tam przedstawiony w takim no bardzo negatywnym świetle. Komentarze są do tego filmu przede wszystkim są bardzo też, dużo osób mnie tam obraża i jeszcze autor tego filmu, słuchajcie, daje serduszka, gdzie ktoś napisał, że jestem śmieciem. No to słuchajcie, naprawdę serio, to No to się samo przez się komentuje. Myślę, że macie na tyle empatii w sobie i inteligencji, żeby wiedzieć, że to jest złe po prostu. No i co? Wracając do tematu, myślę, że taka zmiana wyjdzie też mi na dobre. I od razu mówię, że muszę jeszcze wymyśleć sobie opis taki ogólny do filmów. Słuchajcie, i jeszcze co? No, nie spodziewajcie się tutaj, jakby, żeby te filmy były, wiecie, żebym ja tu tryskał energią, żebym był mega, mega, wiecie, aż taką dopaminkę dla was wyzwalał i tak dalej. Ja taki nie jestem, już to mówiłem, jestem introwertykiem, jestem raczej osobą spokojną, tłumię emocje w sobie, nie potrafię jakby tak, nie jestem ekspresyjną osobą, na spokojnie wszystko i tak dalej. Więc raczej tak traktujcie te filmy jako taki film do poduszki, można powiedzieć, taki na sen usypiający, do relaksu, gdzie możecie sobie coś robić, nawet traktować to jako takie radio, gdzie ja coś mówię, a wy sobie słuchacie gdzieś tam w tle i tak dalej. No, jeżeli spodziewacie tu się fajerwerków, wodotrysków i tak dalej, to nie ten content, słuchajcie, to nie te treści. Będę starał się jakieś dawać też swoje przemyślenia, może czegoś nauczyć ludzi, a szczególnie młodzież, bo na tym mi najbardziej zależy, no bo wiecie, mój kanał zawsze był z tym związany, ja zawsze jakieś te pozytywne treści próbowałem w moich filmach wrzucać. Zawsze chciałem, wiecie, zawsze to robiłem tak, żeby w jakiś sposób nie zrobić czegoś złego. <clears throat> Więc jakby widzicie, te miniaturki nigdy nie miałem jakichś wyzywających, takich dwuznacznych miniaturek, nigdy w treściach skierowanych do najmłodszych. Więc tak to wygląda. I tak to będzie wyglądać. Taki relaksujący film, ASMR może nie, no <laughs> chociaż kto wie, może mógłby ktoś traktować to jako ASMR. Natomiast ważne jest też, że chciałbym odbudować tą społeczność. Nie musi ona być dość duża. Fajnie, żebyśmy się wzajemnie szanowali, żebyśmy, słuchajcie, byli takimi, zrobili taką ligę dżentelmenów, być może tak to nazwałbym, taką ligę dżentelmenek też oczywiście, płeć piękna też tutaj jest mile widziana, czy osoby o innych orientacjach, o innych płciach, bo też takie, jak wiecie, no tematy płci może sobie zamknijmy, ale po prostu jestem osobą, która nie będzie nikogo, wiecie, ze względu na swoje jakby poglądy, chyba że są mega, wiecie, toksyczne, mega takie bardzo złe, krzywdzące inne osoby, no to oczywiście to ja nie będę takich osób chciał w tej społeczności naszej. Natomiast wzajemnie się szanujmy. Myślę, że wiecie, brakuje nam obecnie, i to ogólnie mówię o wszystkich, takiego właśnie empatii i zrozumienia, przede wszystkim zrozumienia drugiej osoby. No bo rzeczywiście, na przykład ja mogę lubić jabłko, jeść jabłka, a ktoś lubi banany i to nie jest powód, żeby jakby obrażać osobę, która lubi banany, albo mnie, bo lubię jabłka, tak? I to jest problem, że ludzie w obecnych czasach nie potrafią jakby wczuć się w perspektywę, w emocje i tak dalej, czym kieruje się ta druga osoba, tak? Tylko od razu feruje wyrok i te negatywne rzeczy najbardziej przyciągają osoby, szczególnie młodzież obecnie, więc nawet starszych to też nie ma co dzielić na taką kategorię, więc ja bym tu chciał stworzyć taką miejsce, gdzie się wzajemnie szanujemy, możemy się ze sobą nie zgadzać, ale możemy to przedstawiać w sposób taki miły, sposób przede wszystkim kulturalny i dzięki temu, wiecie, każda osoba, bo jeżeli my się cały czas zgadzamy we wszystkim, to oczywiście nie jest złe i nie, to jest złe, też nie do końca dobre, może nie złe, ale nie do końca dobre, ponieważ, no wiecie, inny sposób widzenia też nas czegoś uczy i się więcej dowiadujemy, tak? Nasza wiedza się poszerza, więc to z jednej strony też bym w ten sposób traktował, nie? Więc tak chcę. Natomiast jeżeli chodzi o tematy polityczne, czy jakieś takie, które są bardzo takie, wywołują negatywne emocje, to ja nie chcę tutaj poruszać. Chociaż już o temat płci coś zahaczyłem. Natomiast no nie chcę tego robić. Nie będę raczej unikał tych tematów, bo raczej chciałbym, żebyśmy tutaj się razem jednoczyli. Tak dla was, żeby to była taka odskocznia, wiecie, od tych przykrych rzeczy, tych złych, tych codziennych chwil, które nie zawsze są dobre, żebyście tu mogli sobie mieć taką przystań i dodatkowo, jeżeli coś dobrego się dla was w waszym życiu wydarzy, żebyście się mogli tym cieszyć razem z nami i my będziemy się z wami, czy ja się będę z wami cieszył tym, no bo nie będę wam zazdrościł, a będę was jeszcze motywował i no i cieszył się z wami tym, nie? Gratulował i tak dalej. Natomiast no taki mam jakby zamysł tego wszystkiego. Tak bym chciał zrobić ten kanał. I jeszcze myślałem, bo wiem, że chcecie też, obecne standardy są takie, żebyśmy nagrywali, słuchajcie, też te rzeczy pocięte, żeby to było jak najbardziej wyedytowane. Chociaż podobno z tego, co słyszałem, na zagranicznym YouTubie się od tego odchodzi. No to wie, zobaczymy. Natomiast mam na to pomysł i też wam chciałbym przekazać go. Mam kanał BROTTV Gaming i na tym kanale Słuchajcie, no właśnie na tym kanale chciałbym, słuchajcie, wprowadzić coś takiego, że będziemy sobie w pewien sposób, będę tam wrzucał filmy, które są edytowane, ale w taki sposób, gdzie no po prostu będą wycięte miejsc, momenty, gdzie ja nic nie mówię, gdzie się nie odzywam, więc myślę, że to by było ciekawe. Jest taki specjalny program, ja chyba też na Janowi ten program polecałem, więc jak najbardziej myślę, że warto by było sobie coś takiego zrobić. I myślę, że to tak zrobimy, tak? Że właśnie w ten sposób, czekajcie, zróbmy tak, tu zrobimy tak, że w ten sposób będziemy to robić. Okej, a on tutaj przywołuje, bo o Jezus, łopanie, no to jest mega mocne, będziemy musieli ulepszyć ptaszki. To jest, słuchajcie, ten kanalik. Ja tu robiłem też takie, wiecie, za pomocą sztucznej inteligencji różne wypowiedzi na temat danych gier. I myślę, że to by było całkiem spoko, żeby robić tutaj właśnie takie... Słuchajcie, no zobaczymy, bo ja, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, to ja nie chcę od tego, wiecie, odchodzić i być może na Brot Gaming będę robił właśnie filmy, które będą montowane, ale w takiej kwestii, że tylko wycinam momenty, gdzie nie mówię i one tu będą wrzucane, ale takie typowo filmy z newsami z gier, to bym chciał tutaj, słuchajcie, wrzucać w ten sposób. Jeżeli komuś to nie pasuje, ok, rozumiem, natomiast będą takie treści i takie tutaj. Co ciekawe, zobaczcie, Dobrodziej, którego bardzo szanuję, jest fajnym youtuberem, dla starszych oczywiście. On wrzuca, też ma miniaturki zrobione za pomocą sztucznej inteligencji. I zobaczcie, ma nawet dużo wyświetleń i słuchajcie, ludziom to nie przeszkadza, w większości oczywiście. Więc, bo mimo wszystko ma dużo wyświetleń i widzicie, no to jest kwestia gustu tylko, ta sztuczna inteligencja, nie? To jest kwestia gustu, albo możecie tego oglądać, albo nie. Natomiast to jest przyszłość i myślę, że do roku czasu te miniaturki wykonane za pomocą sztucznej inteligencji, one będą takie, że nawet się nie poznacie, że to będzie robione AI. Sam w ogóle Musk, jego Grok, jego sztuczna inteligencja Grok, słuchajcie, która się nazywa, będzie ulepszona już do lutego prawdopodobnie. Natomiast on też będzie miał swoje sztuczną inteligencję swoją, która będzie generować filmy do końca tego roku, więc widzicie, jest jak jest. Pytanie tylko, czy ja jestem w stanie pokonać to, słuchajcie, i zabrać to jajko. Myślę, że tak. Spróbujmy to jeszcze raz zrobić. Bo tutaj musimy się jakoś wyleczyć.
Zróbmy to z tym. Także dajcie znać, co wy myślicie o tym wszystkim. Myślę, że to jest całkiem fajny pomysł, że to nie jest nic takiego złego. Zróbmy tak, no skoro nie mamy inaczej, innej możliwości. To zrobimy tak. No, jestem ciekaw waszego zdania. Myślę, że to jest jakby dość ciekawe, jakby ten pomysł mój na ten kanał i że część, oczywiście wiadomo, ja tak jak mówię, ja się nie spodziewam, że my będziemy, że będziecie mnie oglądać cały czas i tak dalej, no to będzie robione takie w miarę mojego czasu. Jak widzicie, będą te filmy też chyba, myślę, że dłuższe. Chciałbym zacząć jakąś serię, ale no myślę też, że jeżeli już miałbym zaczynać, to też warto by było, żeby ta seria była robiona, słuchajcie, z jakiejś gry, która będzie obecnie na topie. Może Kingdom Come Deliverance, czy jakieś inne, no nie wiem, zobaczymy. Chociaż w sumie też nie chciałbym kupować gier, bo no po prostu mnie na to nie stać. Szkoda mi pieniędzy, żeby wydawać na te gry. Więc tu też jest, jak widzicie, problem tej kwestii. No ale się zastanawiam właśnie, co w tym wypadku robić. Może wy macie jakieś pomysły. Na pewno chciałbym dokończyć serię, które zacząłem, tak? Lego Horizon na przykład przejść na 100% i właśnie też starać się przechodzić gierki na stówkę, tak? Na 100%, żeby potem nie było, nie? Czekajcie, to zróbmy tak, bo on więcej obrażeń zada. Tak? Czekajcie, ile on tu zada? 121, a ile on ma życia? No, to musimy tak zrobić. No właśnie. Także, no, jak macie jakieś propozycje, to jak najbardziej możecie w tej kwestii, wiecie, w jakiś sposób mi pomóc. Myślę, że jeżeli... O jacie, jak się z tego wyleczyć? Aha, okej, on robi coś takiego. Tylko pytanie, czy ja czasem nie jakiejś innej klasy nie miałem wybrać. Czemu ja gram druidką, jak była chyba jakaś lepsza klasa, tak mi się wydaje. Prawda? Może się mylę. Dobra, zróbmy tak. Zróbmy tak i zróbmy tak. I zobaczymy, co z tego wyniknie, bo nie wszyscy będą w niego atakować, nie? A jej, on mało obrażeń jakby zadajemy. Okej. No to to jest takie sobie. To jest takie sobie, powiem wam szczerze. Zróbmy tak, zróbmy tak. Także zastanawiam się właśnie, jakie te gierki by tutaj nagrywać. Ale może wszystko przed nami.
Wszystko wyjdzie dopiero w praniu. Natomiast, no wiecie, no Search też tak robi, że jakby <clears throat> przechodzi od początku, od deski do deski. On też chyba, ciekawe, czy te gry kupuje, czy dostaje. Mi się wydaje, że dostaje, nie? Ci więksi youtuberzy to raczej gierki dostają. Ja też właśnie, słuchajcie, swojego czasu chciałem, właśnie napisałem do takiej twórców na przykład gier o serii Psi Patrol czy tam Bluey, żeby mi też jakby mogli w miarę możliwości udostępniać kluczyk do gry, ale no chyba temat umarł, <laughs> nie? No zobaczymy. Być może to będzie jakoś, wiecie, troszkę lepiej zrobione. Aha, i ten paladyn ma tak, że on tylko daje tarczę na jedną osobę. To jest bardzo źle. To jest bardzo źle, no ale będziemy musieli zrobić tak chyba. Tak, żeby po trochu bić każdego. Już tu 560 obrażeń to jest mega dużo. On się uleczył, ten gagatek. O ja cię. Dobra, zróbmy tak. O Jezu, on tego uniknął. No to panie. Proszę państwa, to nie jest dobrze. Okej, on tu dalej będzie tak robił. Chyba że tu jest dobry, słuchajcie, ten, który jakby niweluje te ataki, nie? Zróbmy tak, bo paladyn ma dużo życia, więc może w ten sposób. Raczej jesteśmy w stanie napytać mu biedy, więc dobrze. Zróbmy tak. Tego zróbmy tak, nie? Żeby on dalej dostawał te obrażenia. Chyba to wygramy, zobaczcie. Dobry team to podstawa w tej grze. Jeszcze się tu Matyldą uleczymy. Ale patrzcie, jak tego pokonamy, to chyba wszystko padnie, nie? A nie, trzeba jeszcze dalej tutaj działać, ale chyba ten tu już też. Okej, powinniśmy to już wygrać. A nie, to jeszcze nie koniec, dobra. Myślałem. Okej, udało się. Wiecie, ja też, jeżeli chodzi o gry, to bardzo lubię Hearthstone'a oglądać i Age of Empires. Więc może też coś. Ostatnio oglądałem też Knights and Merchants u jednego z youtuberów. Już zapomniałem nazwy, on kiedyś Goofy miał nick, ale... Czemu ja to dałem od początku? Nie, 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 nie. No nie gadajcie, że mi nie zaliczyło bitwy. Ja się zagadałem. Zaliczyło, jeju, jak dobrze. <laughs> Zagadałem się i widzicie, jest jak jest. No dobra, mamy kolejne jajko i chyba... Nie, jeszcze zostało jedno, zobaczcie. Będzie finałowa bitwa, bo tu król jest.
No, dostaliśmy 100 zł tych srebrnych monet. Tu jeszcze coś ma. Wizarda i Berserkera. Tu jest tyle klas, które możemy sobie zdobyć. Tu zdobędziemy prawdopodobnie, słuchajcie, te 3 gwiazdki, więc też dostaniemy bonusy. No ale to tyle.